Dzień dobry, witam wszystkie zodiakalne lwy w czytaniu z kart Tarota na miesiąc czerwiec. Mam nadzieję, że ten miesiąc będzie udany. Oczywiście dla wszystkich znaków zodiaku, nie? Karty potasowane, jak zwykle. Na końcu będzie przesłanie dla Was z kart Mistrzowie Duchowi. Możemy też po tej karcie, którą wybiorę, sądzić, że to będzie jakiś przewodnik duchowy dla nas w tym miesiącu, nie? I też zobaczymy, co on ma nam dobrego do powiedzenia. No dobrze, to zaczynamy. Drogie karty, powiedzcie nam, co niesie ze sobą y, miesiąc czerwiec dla zodiakalnych y, lwów. Prosimy o przekaz dla najwyższego ich dobra. Zobaczmy, kochani, jak Wy się prezentujecie, prezentować będziecie w tym miesiącu. Świetnie. Powiem Wam, że y, w tym miesiącu będziecie mieli umiejętność manewrowania również pomiędzy różnymi sytuacjami, tak? W tym miesiącu będziecie mieli wiele możliwości yy, i wiele narzędzi, yy, tak, z których będziecie mogli zbudować coś yy, fajnego, tak, które gdzieś Wam yy, być może yy, yy, podsuną jakieś nowe pomysły, tak, yy, które będziecie chcieli wykorzystać. Yy, Mag, wiadomo, yy, mówi o komunikacji też, o łatwości posługiwania się wszelkimi środkami komunikacji, tak? O, o tym, że posiadacie jakąś umiejętność w dostosowaniu się do sytuacji, które nadchodzą, tak? W tej karcie jest pewnego rodzaju zdobywca, tak? Pewnego rodzaju osoba, która ma y, chwile, w których potrafi być genialna, potrafi mieć takie przejawy y, genialności, tak? Y, zręczność, tak? Ale i też manipulacje, ale i też manipulacje, nie? Y, niektórzy, jeśli będziecie źle y, aspektować tą kartę, tak? Czyli jakby negatywnie, będziecie może posuwać się do pewnego rodzaju manipulacji i oszustw, nie? Także tutaj jakby dwuznaczne światło ta karta ma w przekazie, nie? Kochani, Samodzielność w tym miesiącu, tak? Jakieś nowe zajęcia, między innymi, tak? I dyplomacja, nie? Także tutaj to w tym miesiącu Wy będziecie do, dość, dość silnymi osobami, tak? Takie z cechami nawet przywódczymi, nie? Mój kot szaleje znowu. Robiłam niedawno nagranie dla raków i chodziła mi tutaj po, po moim stole. Kochani, co odchodzi od Was? Co się kończy, tak? Siła. Myślę, że tutaj można by było powiedzieć, że nie kończy Wam się siła, tak? Nie kończy Wam się żadna moc, bo Wy ją tutaj macie nadal, nie? Wy ją tutaj macie nadal. Jesteście jednostkami, yy, które mają świadomość yy, tego, co robią, tak? Ale kończyć się tutaj dla Was mogą sytuacje, nad którymi yy, umieliście zapanować, nie? Umieliście zapanować. Może coś gdzieś tam, coś gdzieś się tam posypie, nie? Hmm, takiego. Ja nie mówię, że tutaj, to, że to będą jakieś złe sytuacje, tak? Czy negatywne sytuacje. Absolutnie nie, nie to, yy, nie to oczywiście mam na myśli, nie? Ale myślę, że tutaj yy, z pewnym przekonaniem mogę powiedzieć, że jakieś, kończą się jakieś namiętności też w Was, tak? Może coś Wam się gdzieś tam podobało yy, i, i próbowaliście sobie to kupić, nie? Ale no tak, może odejdziecie od takich pomysłów, nie? Yy, możliwe też jest, że mm, kończy się okres, w którym poskramialiście samych, yy, samych siebie, tak? Które, które kończy się okres, gdzie działaliście też instynktownie, nie? Więc to, to może odchodzić, yy, że tak powiem, w niepamięć, nie? Yy, może kończy się też yy, okres, w którym byliście zmuszeni do tego, żeby przezwyciężyć własne lęki, jakieś uwarunkowania własne, tak? Jakieś, yy, jakieś yy, nawyki nawet, nie? Jakieś uzależnienia nawet, nie? Yy, I ten okres już yy, powoli zbie-, yy, powoli ma się ku końcowi, nie? Yy, może też niektórzy z Was korzystali yy, z jakiejś dużej ilości siły, tak? Czyli, czyli byli bardzo y, aktywni fizycznie, nie? Bo ta karta też o tym może mówić, nie? I y, tutaj, y, tutaj może ta aktywność fizyczna u Was y, zmniejszyć się trochę, nie? Możecie troszkę po prostu więcej w tym czasie yy, odpoczywać. Tak, tak, tak ja uważam. Co się zaczyna dla lwów w miesiącu czerwcu? Praca, tak? Praca, współpraca, y, wszelkiego rodzaju, y, wszelkiego rodzaju dążenie do, y, do dobrobytu, do zysków. Y, tak, tak bym mogła, tak bym mogła to o, te, o tej karcie mm, powiedzieć. Co jeszcze? Kochani, karta trzech denarów y, to karta mówiąca o wysiłku, nie? Więc tutaj będziecie musieli pewnie włożyć spory wysiłek w pracę nad jakimś projektem, nad jakimiś, y, na, nad jakimiś planami. Tu jest też, y, tak jak mówię, wysiłek i zaangażowanie, nie? Więc tutaj będzie, y, będzie czas, w którym będziecie angażować się w jakieś, w jakieś nowe rzeczy, tak jak mówiłam, w jakieś nowe plany, w jakieś nowe projekty, w jakąś nową pracę, tak? Czy w pracę, którą już gdzieś y, zaczęliście, tak? Y, tutaj zaangażujecie wszystkie swoje siły, wszystkie swoje możliwości do tego, żeby przynieść sobie w przyszłości korzyści, nie? Żeby przynieść sobie w przyszłości yy, korzyści. Wy tutaj będziecie mieli pewnego rodzaju takie wewnętrzne zobowiązanie do wszystkiego, nie? Coś Was będzie pchało ku temu, żeby y, poprawić sobie tą y, stronę jakby finansową, czy też materialną, czy tą codzienność, czy te jakieś takie y, plany, tak, żeby je gdzieś może wzmocnić, poprawić, naprawić, nie? Czy zmodyfikować też, nie? Yy, Myślę, że tutaj będziecie gotowi do tego, żeby podejmować pewną, yy, pewną robotę, nie? Pewną robotę, która yy, zmierza ku korzyściom, tak? Yy, Warto będzie Wam, yy, warto będzie Wam w tym miesiącu <clears throat> pracować. Warto. Warto, bo yy, może Was yy, spotkać yy, nagroda za ten yy, trud, nie? Za tą pracę, za tą robotę właśnie. Yy, Tak uważam, tak myślę i, i to jest bardzo, bardzo dobra karta, ale też karta, która mówi o y, powolnym postępie, nie? To nie, nie przyjdzie nic szybko, nie? To nie przyjdzie nic szybko. Kochani, co powinniście sobie odpuścić w tym miesiącu?
Król denarów. Yy, możliwe, że powinniście sobie odpuścić takie myślenie przyszłościowe o pieniądzach, nie? Yy, możliwe też, że będziecie musieli sobie odpuścić pewne kwestie związane yy, z finansami, nie? Yy, możliwe też, że będziecie uciekać wręcz od osób, które yy, chcą od Was pożyczyć jakieś pieniądze, yy, od osób, które, yy, które gdzieś yy, będą chciały yy, w Wasze życie yy, ingerować ze swoimi jakimiś pomysłami dotyczącymi yy, tej strony yy, jakby finansowej nawet, nie? Ale to nie tylko, bo to może być, mogą być osoby, yy, które yy, będą wchodziły Wam w życie ze swoimi planami yy, dotyczącymi Waszej przyszłości, tak? Czyli mówię tutaj o relacjach i związkach, nie? Z innymi yy, osobami. Więc yy, też jest niepowiedziane, że, że to musi dotyczyć tylko i wyłącznie, yy, tylko i wyłącznie tej strony materialnej, nie? Yy, powinniście sobie odpuścić właśnie też yy, aktywność fizyczną, nie? W tym czasie. Tak jak mówię, możliwe, że, że yy, ta aktywność fizyczna gdzieś tu się kończy, ale i też w zaleceniu powinniście sobie ją odpuścić. Nie tak ciężko, nie tak ciężko pracować. Oczywiście zaangażować się, oczywiście włożyć jakiś trud, włożyć jakiś wysiłek, tak? Ale wszystko pamiętajcie w granicach rozsądku. To nie może być, yy, yy, wiecie, takie, no to nie mogą być takie działania na szybko, nie? Nic nie róbcie szybko. Yy, możliwe też, że w tej sytuacji kończą się, kończy się u Was jakiś, yy, jakieś zbieranie, yy, odpuścić sobie, przepraszam, powinniście, co ja gadam z tym skończeniem, odpuścić sobie powinniście zbieranie pewnych plonów z roślin, tak? Ja oczywiście to mówię w cudzysłowie, z roślin, które jeszcze nie są y, dojrzałe w pełni, nie? Więc tutaj też y, jakby y, jest możliwość zweryfikowania y, pewnych planów, tak? Tak myślę, tak, y, ja tak uważam, nie? Powinniście się też pozbyć może y, sytuacji, w których siedzicie i czekacie na coś z założonymi rękoma, tak? Bo już się coś gdzieś tam zaczęło dziać, a wy y, nie robicie nic, tylko no sobie tak siedzicie, nie? Sobie tak siedzicie, a może, y, może sobie, może sobie poczekam, nie? Y, odpuścić sobie lenistwo, tak? Ale jednocześnie starać się odpoczywać, nie? Jednocześnie starać się odpoczywać. Wszystko umie- z umiejętnością takiego, y, że tak powiem, zrównoważenia, nie? Zrównoważenia. Y, możliwe też, że powinniście odpuścić sobie lub pozbyć się y, sytuacji, w których y, w których nie, nie byliście w stanie iść do przodu, nie? W których nie byliście w stanie iść do przodu, nie? Że y, te sytuacje doprowadziły Was do takiego punktu, y, w którym y, macie poczucie, że, że y, nie możecie, nie możecie iść do przodu, nie możecie z czymś ruszyć, nie? Nie możecie z czymś ruszyć. Coś Was gdzieś być może tutaj y, powstrzymuje. I to mogą być też kwestie materialne, jak najbardziej, nie? Więc tutaj y, odpuśćcie sobie, odpuśćcie sobie nawet i zbytnie wydawanie pieniędzy, też bym powiedziała, tak? Czy zbytnie organizowanie sobie tego życia finansowego, tak? Czyli jakieś kredyty, pożyczki yy, i jakieś rzeczy, które uważacie za praktyczne, które mogłyby się Wam przeżyć, więc odpuśćcie sobie zakup nawet takich rzeczy, nie? Yy, kochani, co działa u Was na korzyść? Co jest na plus? Diabeł, tak? Diabeł. Czyli y, tu bym powiedziała, że wszelkiego rodzaju y, sprawy seksualne, tak? No wiadomo, y, dla każdego to znaczy co innego, więc, więc y, można tak powiedzieć, tak? Więc tutaj seks jak najbardziej jest wskazany, tak? Więc ta strona seksualna w tym czerwcu powinna być u Was, y, powinna być u Was w dobrej, y, w dobrej, że tak powiem, formie, nie? W dobrej formie. Y, coś takiego oczywiście, nie? No bo to nie, nie tak jak mówię, no y, mm, każdego, każdemu z Was będzie, każdego z Was będzie do, to dotyczyło, yy, u każdego z Was będzie to do, dotyczyło innej sytuacji w życiu, nie? Yy, na plus kreatywność, taka wielka kreatywna siła. Na plus yy, poczucie humoru, tak? Poczucie humoru. Więc yy, nawet ludzie, którymi będziecie się otaczać, mogą y, wprowadzać Was w taki stan, gdzie, y, z którego będziecie czerpać y, radość, nie? Z którego będziecie czerpać radość. Y, I tak jak mówiłam, ta seksualność, ta zmysłowość gdzieś w związkach, nie? Więc tutaj, mm, tutaj Wy być może się pokazujecie w takiej energii lub Wasze związki, lub Wasi partnerzy, tak? Bo to na, mm, różnie można mówić, nie? Pewnego rodzaju też indywidualność jest u Was na plus, tak? Że potraficie sami właśnie działać, nie? Że potraficie sami działać, nie? Jesteście jakby gdzieś tutaj w tym czerwcu pewnego rodzaju indywidualistami, nie? I umiecie sami, sami coś zobaczyć, nie? Myślę, że myślę, że na plus będzie tutaj też uwolnienie się od jakichś moralnych ograniczeń u Was, nie?
Tak, uwolnienie się od tego, albo umiejętność uwolnienia się od tego, co Was powstrzymuje przed y, działaniem, nie? Co Was powstrzymuje przed działaniem, albo od osób, które są toksyczne, nie? Więc tutaj y, tu na korzyść macie to, że być może będziecie mieli taką właśnie umiejętność w tej swojej indywidualności, tak? W tej wielkiej kreatywnej sile. Będziecie w stanie przeciwstawić się wszelkiego rodzaju uzależnieniom, nie? Czy to od sytuacji, czy też y, od ludzi. Zobaczmy, co, co u Was w pracy, tak? W pracy, karierze, w finansach. Siedem buław. Tu, kochani, mogłabym powiedzieć, że pewnego rodzaju stawianie oporu, tak? Stawianie oporu, bronienie się w pracy przed y, sytuacjami, które uważacie, że nie są właściwe, że nie są właściwe. Ja tak myślę, tak? Tutaj w pracy też może towarzyszyć Wam dość duże, dość duże skupienie na, na pewnego rodzaju problemach, czy też pewnego rodzaju sytuacjach, nie? Więc tutaj też jak najbardziej fajnie, jak najbardziej fajnie, bo akurat siódemka buław to jest też karta pokonywania przeciwności, nie? Więc jeżeli, jeżeli w pracy będziecie mieli mm, jakąś trudną sytuację, to Wy jak najbardziej ją pokonacie, bo Wy tutaj występujecie jako osoby, które są na dość silnej, stabilnej pozycji, nie do zrzucenia, tak, ze stołka, że tak powiem, nie? Yy, więc tak by można było, yy, tak by można było to yy, ująć, moi kochani. Jakaś, jakaś otwartość jest tutaj, tak? Jakaś pomysłowość yy, w tym wszystkim. Yy, jakaś walka o pozycję też, nie? W firmie. Czy też obrona własnej pozycji w firmie, nie? I teraz w tej karcie możecie mieć też możliwości do osiągnięcia sukcesu, ale trzeba będzie wykazać się odwagą, tak? I mo- jeżeli prowadzicie własne firmy, własny biznes, uważajcie na konkurentów, nie? Uważajcie na konkurentów, bo może mają jakiś niecny, że tak powiem, plan. Sprawdźmy teraz, co u Was w uczuciach, miłości, relacjach, nie? Ano głupiec, coś nowego, coś nowego. Yy.
Na pewno dla osób, które są singlami, które nie są w żadnych związkach, przychodzi tutaj y, nowa miłość, tak? Przychodzi być może jakaś nowa osoba, y, która, y, która właśnie y, być może zachęci Was do y, bycia razem, nie? Mm. Głupiec to zabawa, nie? Głupiec to radość, głupiec to y, optymizm, to chęć y, rozpoczęcia czegoś, tak? Od nowa nawet. Y, myślę, że tutaj też możecie się zauroczyć y, kimś, tak? Możecie być gotowi do y, i otwarci na jakieś flirty, tak? Na jakieś flirty. Więc tutaj jest jakiś potencjał, są y, możliwości do jakiegoś przełomu nawet y, w związkach, tak? Do, do przełomu w relacjach z, z innymi, tak? I tutaj y, Wy będziecie podążać za głosem serca, ewidentnie, nie? Wy będziecie podążać za głosem serca. Y, wy tutaj ym, też być może przekroczycie jakieś własne ograniczenia, nie? Przekroczycie jakieś własne y, ograniczenia. Co oczywiście jest tutaj y, na plus, bo ten diabeł też może o tym mówić, nie? Że uwolnicie się od, od, y, od jakichś y, uzależnień, nie? A tutaj przekroczycie własne ograniczenia. Ym, Jeśli chodzi o związki, mogłabym powiedzieć, że tutaj też y, może być taka pewna, y, pewna niezależność, tak? I ta, ta miłość, która gdzieś y, będzie w tym miesiącu u Was y, się pokazywała, ona będzie taka niewinna, nie? Ona będzie taka niewinna, taka, y, żeby nie powiedzieć dziecięca, nie? Ale taka niewinna właśnie, nie? Y, kochani, jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada? Rycerz y, mieczy. Nie lub, nie róbcie niczego szybko, nie róbcie niczego pochopnie, nie decydujcie się y, w chwilach y, stresów, y, tak, czy, czy jakiegoś, jak, jakichś napięć, tak. Y, nie działajcie, y, nie działajcie szybko, bo to może Was zgubić, tak, to może Was y, gdzieś nie doprowadzić do upragnionego, y, do upragnionego celu, tak. Nie y, zrywajcie zaręczyn czy związków, nie, nie, nie działajcie destrukcyjnie tutaj na związki jednym cięciem jakby, tak, bo y, ktoś Was wkurzył, tak, bo ktoś Was y, zdenerwował albo powiedział coś nie tak, nie? Y, więc tutaj y, jakby ta, y, te działania pochopne są jak niewskazane, tak? Nie używajcie też y, agresji, tak? Nie, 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 nie róbcie nic agresywnie. Nie bądźcie sami też y, agresywni w tym wszystkim, nie? Taka karta, która raczej mówi o tym, żebyście się, y, żebyście się bardziej skupili na tym, y, na ostrożności pewnego rodzaju, nie? Na ostrożności, no. Y, ostrzeżenie, ano wisielec. I tu wisielec może mówić, nie zatrzymuj się, tak? Nie zatrzymuj się, nie wycofuj się, nie jakby nie izoluj się, nie izoluj się od innych, bo yy, możliwe, że nie musisz tego robić, nie? Możliwe, że nie musisz yy, tego robić. Yy, karta wisielca, yy, i ja powiem Wam szczerze, że ja jej, ja jej, jej kurde nie lubię, nie? Ja jej nie lubię. Ona jest taka dla mnie yy, trochę taka, yy, taka yy, wywołująca u mnie jakieś takie stany mm, stresujące, nie? Takie troszkę depresyjne, nie? Ona jest taka, no nie, nie przepadam za nią. To jest dla mnie to taki stan odrętwienia, nie? Więc to wy nie popadajcie y, właśnie w takie stany, tak? Uciekajcie od jakichś sytuacji, które są y, depresyjne, które są y, wywołane mm, y, jakimiś takimi negatywnymi, y, negatywnymi stanami psychicznymi, nie? Więc od tego, y, od tego tutaj y, uciekajcie. Myślę, że też mm, możecie uciekać od jakichś sztywnych i takich skostniałych swoich zasad, nie? Yy, może właśnie więcej poczucia humoru, więcej poczucia homo, humoru, yy, a nie wchodzenia w takie mm, sztywne mm, sytuacje, nie? Nie bądźcie sztywni, o, tak można powiedzieć, nie? Nie dajcie, nie pozwólcie też, żeby, yy, żeby jakieś sytuacje powodowały w Was yy, odrętwienia, tak? Yy, tak, tak. Yy, nie pozwólcie też sobie na obojętność, tak? Nie pozwólcie sobie na mm, obojętność wobec, yy, wobec yy, czyjegoś bólu, czyjegoś cierpienia, tak? Yy, co jeszcze w ostrzeżeniu? No tak jak mówię, nie zatrzymujcie się, tak? Nie zatrzymujcie się, bo y, to może przynieść okres y, stagnacji, nie? Takie zatrzymanie na dłuższy czas, wtedy przyjdzie Wam y, zmierzyć się z pewnego rodzaju y, stagnacją, nie? No dobrze, kochani, to zobaczmy jeszcze, co mówi y, Wam Mistrz duchowy, tak? Jaki będzie wasz przewodnik duchowy w tym miesiącu? Zaraz sobie zobaczymy. Może coś, jakiś fajny y, obrazeczek tutaj dostaniemy. Będziemy sobie mogli na niego popatrzeć. Ja Wam oczywiście przeczytam, bo ja też y, rzadko korzystam z tych kart, więc ich do końca nie znam. Uzdrawianie energią y, Merlin. Ja nie wiem, czy ktoś tu już miał. Ktoś tu miał? Ja już nie pamiętam, wiecie, no za dużo, nie? Bym miała wszystko zapamiętać, to trochę bym musiała być alfą i omegą. A ja gdzieś tu mam książeczkę? Mam. Ja Wam przeczytam. Merlin, wiadomo, zamek Camelot, tak? Król Artur, mm, więc yy, takie klimaty. Yy, sytuacja, która zaprząta Twoje myśli, jest powiązana z uzdrawianiem energetycznym. Ja Wam powiem, co tutaj, co ta karta Wam radzi. Radzi, żebyście się zapisali na jakiś kurs uzdrawiania energetycznego Reiki albo Qigong. Nie znam, oczywiście. Yy, żebyście oczyścili, oczyścili przestrzeń w swoim domu czy miejscu pracy, spalając szałwię, tak? Lub za pomocą feng shui in, lub innej metody uzdrawiającej energię. Yy, podejdź z miłością do nowej sytuacji czy osoby. Unikaj sytuacji, miejsc lub związków z toksyczną energią. Właśnie teraz wszystko jest uzdrawiane i z pewnością będzie dobrze, tak? Więc yy, tak jak mówię, uciekajcie od toksycznych ludzi, nie? Uciekajcie od toksycznych ludzi. Yy, ale Wy macie tą możliwość, nie? Wy macie. Wy tutaj jest, to jest, to jest wasz plus, że Wy umiecie takie osoby, yy, że tak powiem, yy, znaleźć, nie? Odnaleźć, odszukać, nie? Yy, wśród swoich tam yy, osób, którymi się otaczacie. Jeżeli dostaniecie taki cynk, że tak powiem, od swojej, od swojego, ze swojego wnętrza, czy ze swojej duszy, serca, czy też nawet logika Wam to podpowie, to Wy od razu będziecie chcieli się od takich osób odcinać, nie? Więc tutaj ta, ta karta może Wam też mówić, żebyście się odcinali od toksycznych osób, relacji i sytuacji. Może też mówić o tym, że powinniście oczyścić swoje wnętrze, oczyścić swoje miejsca, w których pracujecie, czy miejsca, w których przebywacie, tak? Do oczyszczania najlepsza biała y, szałwia, tak? Lub wykonać jakieś techniki feng shui, czy tam feng shui, bo nie wiem, jak to tam różnie mówią, więc y, też można z tego y, skorzystać, tak? Y, tak uważam, ja tak myślę, kochani. Y, I to by było wszystko dla lwów. Życzę Wam udanego miesiąca, ciepłego, takiego, w którym będziecie mogli sobie fajnie odpocząć. I zapraszam oczywiście na następne moje filmy. I dziękuję Wam przy okazji za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, maile, pytania, czy też sugestie. Dzięki i do zobaczenia.